Cześć, dzisiaj jesteśmy w biurze przy ulicy Nowohuckiej czterdzieści sześć, czyli w moim miejscu na ziemi, które tworzę dla, dla mnie i dla wszystkich, którzy będą mnie tutaj odwiedzać. Bardzo się cieszę, to jest coś, co tworzę od kilku miesięcy, w takiej trochę ciszy, bo chyba tak potrzebowałam, żeby właśnie się skupić totalnie na tym miejscu. To miejsce będzie takim miejscem dla mnie i dla wszystkich, którzy się interesują, kupują nieruchomości, sprzedają, potrzebują mojej pomocy, e, oczywiście profesjonalnej. Ja się chcę dzielić tym miejscem z Wami. E, chcę, żeby tu było przyjemnie, chcę, żeby była muzyka, <laughs> żeby każdy, kto tutaj przychodzi, żeby nie stresował się. E, no wiadomo, to są poważne zawsze decyzje w życiu. E, trochę Wam tutaj pokażę, co się dzieje. Tak, wchodzimy sobie do biura. Za mną jest mój pokój. Dzisiaj przyjeżdża pan, który będzie już montował ścianki szklane. E, idąc dalej, e, tutaj pracujemy nad ścianą betonową. To osobne filmiki, znaczy filmiki, osobny, osobny reportaż na temat tworzenia ściany betonowej Wam puszczę, bo nagrywam od kilku dni, bo poprawiamy cały czas tą ścianę. Jest, jest wyzwanie naprawdę. Idąc dalej, tutaj za mną wchodzimy sobie do y, salki konferencyjnej. No, jeszcze są pustki, jeszcze się naprawdę tutaj będzie dużo działo. Y, Dzisiaj też będzie przedział, bo za, za mną jest drugi pokój y, i te pokoje będą przedzielone ścianką szklaną. Y, I co? Idziemy dalej. Idziemy, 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 idziemy. Ja się cieszę, bardzo się cieszę, że tworzę to miejsce dla siebie i dla, dla Was. <laughs> Tutaj idziemy i co? Wchodzimy do kuchni. Jest ciemno, więc no, tam jeszcze nic takiego wielkiego się nie dzieje. I idąc dalej, idziemy przez, przez nasze, koło naszego wyzwania betonowego. <laughs> I co? Tutaj mamy łazienkę. Łazienka też jeszcze jest w trakcie, jeszcze troszkę tutaj się pozmienia, mebelki dojdą, dojdzie lustro, jedno, drugie, ale chciałam, żeby była taka yy, ta łazienka zaskakująca. <laughs> Także cóż, to jest takie moje pierwsze nagranie. Cieszę się bardzo, że to się tworzy. To jest takie moje miejsce na ziemi, wymarzone, wymarzone, wymarzone od naprawdę wielu, wielu lat.